Naukowcy z Wojskowej Akademii Technicznej zbadają wpływ środowiska kosmicznego na układ odpornościowy astronautów przebywających na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Naszym dzisiejszym gościem jest kierownik projektu Immune Multiomics, doktor nauk medycznych Alicja Trębińska-Stryjewska z Centrum Inżynierii Biomedycznej Instytutu Optoelektroniki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej występuje wiele czynników stresowych, takich jak mikrograwitacja czy promieniowanie kosmiczne. Proszę powiedzieć, jak ciało człowieka dostosowuje się do tych warunków?
Zacznijmy od tego, że się dostosowuje i to jest niesamowite, jeżeli chodzi o ludzkie ciało, że potrafi się dostosować do, do bardzo różnych warunków. Natomiast e, oczywiście obserwujemy zmiany fizjologiczne, ale również zmiany chociażby w działaniu układu odpornościowego. I to jest to, co nas najbardziej tutaj interesuje w projekcie Multiomics. To znaczy na przykład y, ujawniają się jakieś utajone infekcje wirusowe. Jeżeli ktoś jest zarażony wirusem opryszczki, to często na tej stacji kosmicznej ta infekcja się mm, ujawni. Tak? To nam mówi o tym, że, że ten układ odpornościowy jest osłabiony. I nie jest to dziwne, ponieważ stres, myślę, że to wiele, wiele z nas tak zna z codziennego życia. Jeżeli jesteśmy przewlekle zestresowani, no to to powoduje obniżenie odporności. Tutaj poza tymi czynnikami, które Pani wymieniła, czyli <clears throat> mikrograwitacją i promieniowaniem kosmicznym, mamy jeszcze takie czynniki psychologiczne, które też wpływają na, na działanie naszego organizmu, także na układ odpornościowy. Mamy izolację, mamy ten lot na stację kosmiczną, który na pewno jest wydarzeniem bardzo stresującym. Ciężko mi sobie to nawet wyobrazić, ale na ostatnim pikniku naukowym oglądałam kapsułę, w której Mirosław Hermaszewski leciał i to było naprawdę, zrobiło to na mnie wrażenie, tak jak mały jest to obiekt. Wiem, że w ramach misji, misji Axiom cztery też nie będą oni tam mieli za dużo miejsca, tak, w tym, w trakcie tego lotu. Także to, to, to wszystko powoduje zmiany.
A proszę powiedzieć, jak długość misji wpływa na zmiany w organizmie? Czy są takie badania, które porównują te misje, które trwają krótki czas, do tych długotrwałych, które trwają kilka, kilkanaście miesięcy?
Oczywiście są takie zmiany, ponieważ długotrwałe przebywanie w stanie mikrograwitacji powoduje, że nie pracuje nasz układ ruchu, tak jak na Ziemi. Nie, tutaj nie trzeba przezwyciężać grawitacji i to doprowadza do zaniku mięśni, do zmniejszenia gęstości kości. Takie zmiany w czasie krótkich misji no, nie są obserwowane. Tutaj mamy bardziej, bardziej takie może przejściowe te zmiany, no ale właśnie to jest też to, co chcemy badać. Czy nawet taka krótka misja spowoduje, że zmiany w ekspresji genów, w regulacji ekspresji genów w komórkach układu odpornościowego cofną się po powrocie na Ziemię, czy też będą się utrzymywać dłużej. Dłuższe przebywanie na stacji kosmicznej też powoduje, że może dochodzić do jakichś uszkodzeń w obrębie narządu wzroku, bo trzeba sobie to wyobrazić, że jak jesteśmy na Ziemi, to y, grawitacja powoduje, że krew spływa do dolnych y, części ciała, do naszych kończyn, natomiast w, na stacji kosmicznej już to ta dystrybucja krwi w obrębie organizmu jest inna i na przykład może się zwiększać ciśnienie wewnątrz gałki ocznej, tak, co powoduje, że, że tutaj dochodzi do jakichś zmian. Więc podsumowując, oczywiście dłuższe misje powodują zmiany bardziej takie zauważalne, natomiast te krótsze być może też, no ale to jest to, czego się chcemy dowiedzieć.
Astronauci to ogólnie taka dosyć jednolita grupa badawcza. Proszę powiedzieć, ile do tej pory osób obejmowały takie badania?
Takie badania, jakie my chcemy zrobić, czyli badanie ekspresji genów w komórkach układu odpornościowego i jednocześnie badanie metylacji D N A, to jest taki proces, który pozwala na regulację ekspresji genów, głównie wyłączanie genów, tak? Czyli jeżeli tutaj promotor genu jest zmetylowany, to ten gen nie jest aktywny, nie powstaje jego produkt. Więc z tego, co wiem, z tego, co jest opublikowane, to było badanie Twin Study, gdzie badano ekspresję genów i metylację D N A u jednego astronauty, którego brat bliźniak przebywał w tym czasie na Ziemi. Ten astronauta był na stacji kosmicznej długo, no, około roku. Wiem, że jest takie badanie też w, w ramach misji SpaceX, gdzie kilka osób przebadano właśnie badając tę ekspresję genów w komórkach układu odpornościowego i metylację D N A, ale tam próbki były pobierane tylko na Ziemi, czyli przed lotem i po powrocie, natomiast <clears throat> nie, nie w kosmosie. No i jest jeszcze większa grupa astronautów, którzy byli badani pod kątem zmian ekspresji genów w, w tych komórkach krwi. Natomiast nie, nie było tych badań metylacji D N A, ale to też było tak naprawdę kilkanaście osób. Więc ta grupa badana no, jest, jest mała. Oczywiście nasze badanie no to nie, to, to nie jest tak, że ono będzie takie rewolucyjne, natomiast dołoży się to do, do tej ogólnej, ogólnoświatowej wiedzy na temat tego, co się dzieje właśnie w układzie odpornościowym w czasie misji kosmicznej. Im większa grupa badana, tym większa pewność, że te wyniki, które uzyskujemy, są, są prawdziwe, tak? Mamy do tego większe zaufanie.
Troszkę już Pani wspomniała, na czym polega projekt Pani zespołu, ale padły takie pojęcia jak ekspresja genów. Myślę, że nie każdy, nie każdy wie, na czym ona polega. Czy mogłaby Pani opisać ten proces?
Oczywiście. To jest tak, że mm, przeważająca większość komórek w naszym organizmie e, zawiera takie samo, e, takie samo D N A. Tak? W tym D N A są fragmenty, odcinki, które nazywamy genami i tam jest kodowana informacja na temat e, białek, czyli takich podstawowych cząsteczek budujących nasze ciało, też pełniących różno, różnorodne funkcje. To są też takie geny, które mają zapis na temat cząsteczek R N A. Te cząsteczki R N A nie są przepisywane na białka, tylko mają tam jakieś swoje funkcje. <clears throat> Też ważne. No i tak, gdyby, znaczy może, może tak zacznę. Komórki w naszym ciele wyglądają różnie, tak? Mamy komórki nerwowe, mamy właśnie komórki układu odpornościowego, mamy komórki skóry. Każde z nich ma, mają trochę inną budowę i inne funkcje. I to, że one się tak różnią, jest związane z tym, że różna grupa genów ulega ekspresji. Czyli po prostu te geny są aktywne i powstają produkty, które są kodowane lub też które są zapisywane w tych, w tych genach. Powstają cząsteczki, które, tak jak powiedziałam, już mają funkcje strukturalne, funkcjonalne, warunkujące to na przykład, że, że komórki nerwowe przewodzą sygnały, komórki odpornościowe walczą z infekcjami w różny sposób, a komórki skóry na przykład chronią nas przed światem zewnętrznym i tworzą taką barierę ochronną.
Rozumiem. Powiedziała też Pani, że Państwa badania będą, będą zawierać analizy zmian epigenetycznych związanych z metylacją D N A? Czy są takie badania, które pokazują, w jaki sposób ta metylacja D N A wpływa na różnicowanie komórek układu odpornościowego?
Tutaj metylacja D N A to jest jeden z mechanizmów tej, tej regulacji epigenetycznej. Są też jeszcze modyfikacje histonów, czyli takich białek, na które D N A jest nawinięte w jądrze komórkowym. No i jeszcze są właśnie regulacyjne cząsteczki R N A. I teraz my możemy badać tylko jeden rodzaj. Tutaj i tak ciężko było <laughs> spełnić wszystkie wymagania, żeby taki eksperyment się odbył. Natomiast co robi ta metylacja D N A? Ona właśnie jest takim trwałym wyłącznikiem aktywności genów, tak? Oczywiście jak to w tych naukach biologicznych jest, to nie, nie zawsze jest tak, że nie możemy powiedzieć, że to stuprocentowo tak działa. Natomiast w większości przypadków to wyłącza ekspresję genów, czyli będziemy mieć taką sytuację, że nie powstają jakieś białka. I tutaj mm, rzeczywiście wcześniejsze badania na, na astronautach wskazują, że są jakieś zmiany w tej metylacji D N A w komórkach układu odpornościowego pozyskanych z krwi, tak? Natomiast to była zbyt mała grupa, żeby móc wysnuwać jakieś takie bardzo konkretne wnioski.
Rozumiem. A w jaki sposób zostanie badana ta zmiana ekspresji genów, czy, czy właśnie metylacja D N A?
Nasz eksperyment polega na tym, że pobieramy krew od astronautów przed lotem na stację kosmiczną, w trakcie pobytu tam, to będą dwa pobrania takie po przylocie i przed, przed powrotem. I potem krew będzie też pobierana bezpośrednio po powrocie na Ziemię po sześciu miesiącach i mam nadzieję, że się uda pobrać tę krew po dwunastu miesiącach. Oczywiście ta, ta próbka przed lotem, no to jest tak, taki nasz no, poziom bazowy, żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda u tych astronautów przed, przed lotem. No a potem po, po locie, no to mamy takie bezpośrednie, krótkotrwałe efekty, ale też długotrwałe efekty. No i jak już ta krew do nas trafi, do laboratorium, to będziemy z komórek krwi izolować R N A i D N A, czyli D N A to te, te cząsteczki, które, e, które zawierają informację genetyczną, R N A to jest, to są cząsteczki, które są takim etapem pośrednim w ekspresji genów, czyli informacja jest przepisywana z D N A na R N A, a następnie na podstawie R N A są produkowane białka. To jest taka instrukcja do, do, do produkcji białka.
Dobrze, i są oczywiście jakieś metody biologii molekularnej, które pozwalają badać tą ekspresję genów, metylację D N A. Są to takie metody jak badanie na mikromacierzach, czy też sekwencjonowanie. Tutaj po prostu możemy jakoś zbadać tą populację wszystkich cząsteczek R N A, które z, zostały wyizolowane z komórek krwi, albo też badać, jakie są te zmiany, ta metylacja D N A, która jest po prostu taką chemiczną modyfikacją tej cząsteczki D N A i, i są sposoby na to, żeby, żeby odkryć, w których miejscach te reszty metylowe zostały do cząsteczki D N A dodane.
I na zakończenie proszę powiedzieć, jakie znaczenie mogą, może mieć przeprowadz-, mogą mieć przeprowadzone przez Państwa badania i dlaczego są one ważne?
Zanim powiem o znaczeniu tych, tego konkretnego eksperymentu, to chciałabym przedstawić taki szerszy obraz. Eksperci twierdzą, że jeżeli chcemy rozwijać misje załogowe, takie na przykład jak loty na Księżyc czy na Marsa, są takie cztery obszary, nad którymi musimy pracować. I te cztery obszary to jest ym, taka opieka medyczna i to są bardzo różne rzeczy, diagnostyka, telemedycyna, też zwiększenie trwałości leków. To jest żywienie, czyli zapewnienie jedzenia dla tych astronautów. To jest zdrowie psychiczne, czyli sprawienie, żeby w tej izolacji, w takim um, oderwaniu no, od tego życia na Ziemi, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, jest jedynym, co znamy, żeby jakoś sobie radzili. A czwarty obszar, i mówię o tym na końcu, ale on jest też bardzo, bardzo ważny, to są takie badania podstawowe, właśnie pozwalające nam stwierdzić, co się dzieje z ludzkim organizmem w warunkach kosmicznych. Badania podstawowe nie mają dobrej prasy w Polsce, bo tutaj raczej chce się od naukowców, żeby oni robili takie rzeczy, które już można od razu użyć, tak? A te badania podstawowe tak w zasadzie nie wiadomo komu, do czego się przy, przydają. Natomiast trzeba pamiętać, że no nie wiem, maszyna parowa była takim wynalazkiem, który zastosowano, tak? I, i ona zrewolucjonizowała cywilizację, ale teraz możemy ją oglądać raczej w muzeum. A na przykład takie prace jak prawa Mendla, genetyki, czy struktura D N A, czy w ogóle to, że D N A jest tą cząsteczką, która koduje informację genetyczną, to się cały czas przydaje. Więc <laughs> wracając tutaj do, do tego tematu, nasz eksperyment ma na celu właśnie takie podstawowe badanie tego, co się dzieje w tych komórkach układu odpornościowego krążących w krwi. To są białe krwinki, limfocyty, monocyty, też mogą być tam takie mniejsze populacje komórek odpornościowych. I oczywiście te badania tak wprost nie dadzą nam mm, konkretnych rozwiązań, tak? Natomiast jest to ta podstawa, taka baza y, dla specjalistów z dziedziny medycyny y, na być może opracowanie jakichś sposobów na to, aby ten układ odpornościowy działał lepiej w warunkach kosmicznych. No, on jest bardzo ważny, bo no właśnie chroni nas przed infekcjami, y, też chroni nas przed jakimiś nieprawidłowymi komórkami, które powstają w naszym organizmie i mogą doprowadzić do rozwoju nowotworu. Więc mamy nadzieję, że to będzie taka baza, dla, która pozwoli w pewnej perspektywie lepiej zadbać o zdrowie astronautów, ale też może mieć przełożenie tutaj na życie na Ziemi, tak? To badamy ludzi, którzy są w sytuacji bardzo takiej mocno stresującej. W związku z tym no, mamy też, mamy też takie sytuacje na Ziemi, mamy pilotów wojskowych, mamy jakieś służby ratownicze, które też, też w takich stresowych sytuacjach pracują, mogą się stykać też z pewnymi czynnikami, które no, może są w pewnym stopniu podobne, tak, jak promieniowanie jonizujące, tak, to, to, to co mamy, to promieniowanie kosmiczne na, na, na stacji. E, Więc myślę, że tutaj ważne jest po prostu, żeby dowiedzieć się jak najwięcej o tym, co się dzieje w naszym organizmie w określonych warunkach. No i potem możemy z tego korzystać. Być może nie za rok, nie za pięć lat, ale może za dziesięć, a może jeszcze za, musi więcej czasu upłynąć, ale na pewno, na pewno ta wiedza jest, jest ważna, żeby ją rozwijać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki za powodzenie eksperymentu i za interesujące wyniki.
Bardzo dziękuję za spotkanie i możliwość opowiedzenia o swoim eksperymencie. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.